Siemaneczko, z tej strony Maciej, witam Was dwudziestego drugiego czerwca, środa koło godziny osiemnastej. W dzisiejszym odcinku odpowiem na Wasze pytania, które narodziły się pod ostatnimi dwoma filmami z sianokosów. Wracając na szybko do tych filmów, bardzo chciałbym Wam podziękować za wysoką frekwencję, bardzo duże wyświetlenia, nie spodziewałem się tego. E, narodziło się tam w komentarzach oraz w wiadomościach bardzo dużo pytań. I za chwilę będę chciał na nie odpowiedzieć, rozpocząć z Wami troszkę, e, można powiedzieć, taką dyskusję. Ale po miniaturce widzicie też, że przywieźli nam nawóz i też dostałem masę wiadomości, także zaczniemy sobie od tego nawozu, który widzicie w tym momencie został już przykryty przez Bogusia. Nawóz kupiony, e, u naszych tutaj lokalnych dostawców, tak jak to zawsze bywa, nie kupujemy gdzieś tam z Polski, ze świata. Zawsze tutaj staramy się negocjować jakoś te ceny i kupować tutaj na miejscu. E, nawet nam przywieźli oraz zwalili, bo samochód był z H D S-em. Także tym razem nie musieliśmy po ten nawóz jechać. I będę chciał Wam tutaj powiedzieć o tych najważniejszych informacjach. Wstawię Wam oczywiście, e, fakturę w ten film, żeby było szczerze, autentycznie, żeby nie było ściemy, tak jak zawsze. E, kupiliśmy sześć ton nawozu, polifoski szóstki. E, Boguś mnie zaskoczył, bo kupił to tak niespodziewanie. Nawet nas zaskoczył, teraz nie wiadomo czy pozytywnie, czy negatywnie, bo tak jak zawsze się skarżyliśmy, że te nawozy były kupowane, kupowane na ostatnią chwilę przed zasiewami, można powiedzieć. To tym razem nie wiadomo kiedy Boguś zamówił, kupił. No i ten nawóz dzisiaj przyjechał, także mamy tutaj nawóz na nasze dwadzieścia hektarów, na zasiewy jesienne, ozimin, czyli standardowo pszenica i rzepak. Jeżeli chodzi o cenę, bo cena najbardziej Was będzie interesowała, to za tonę wychodzi cztery tysiące czterysta złotych netto. Czy dobra to cena, czy zła, to już zostawiam waszej opinii. E, nawozu zostało kupione sześć ton. I zobaczcie, na dwadzieścia hektarów można powiedzieć, że zapłaciliśmy, tam jest faktura około trzydzieści tysięcy złotych. I jest to tylko wieloskładnik bez azotu i tylko na dwadzieścia hektarów ozimin. Także zobaczcie, jakie koszty w dzisiejszych czasach trzeba ponosić tego rolnictwa. Ostatnio właśnie sprzedawaliśmy Przecież rzepak, sprzedawaliśmy pszenicę, e, dużo osób niezwiązanych z, z rolnictwem widziało duże e, jakby zyski, duże przychody. A tutaj właśnie macie jeden z przykładów kosztów, które musimy niestety ponieść. I wtedy te dochody nie są aż wcale takie wysokie, jak się niektórym wydaje. E, rozmawiając tutaj z Bogusiem, z tatą, mówił, że kiedyś za trzydzieści tysięcy, jeszcze dosłownie kilka lat temu, e, no po prostu miał tego nawozu na wszystkie uprawy, a tym razem widzicie, jest to tylko na oziminy, tylko na dwadzieścia hektarów. I odnośnie e, nawozów, na przykład azotów, no to z azotami czekamy, e, śledzimy oczywiście giełdę, śledzimy oczywiście ceny e, na świecie. Przypuszczamy, że jednak delikatnie spadną te nawozy, także będziemy e, czekać z tym azotem na, na uprawy i tyle odnośnie nawozu. Jakbyście chcieli coś wiedzieć, to napiszcie komentarz. Teraz przejdźmy się tutaj w stronę stodoły. E, kilku klientów nawet ostatnio było, także zabrało sobie siano. E, odnośnie ceny. Cena jest stała, można powiedzieć. Mimo że inflacja, to wszystko ruszyło mocno do góry. U nas ta cena chyba zostanie na tym samym poziomie. Zebraliśmy, tak jak mówiłem na poprzednich filmach, będzie chyba z półtora tysiąca tych kosteczek. Kogoś też się interesowała waga, tam jest chyba około dwunastu kilogramów w takiej kost-, kostce. Żeby was nie skłamać, albo więcej, około piętnastu. Już nie, nie wiem, bo wiecie, snopek snopkowi też nie jest równy. I dlaczego robimy kostki? Kostki robimy dlatego, że mamy dosyć szerokie grono klientów na te kostki. Powiem wam, że naprawdę bardzo dużo osób, bardzo dużo hodowców, koni, królików i tak dalej po prostu preferuje siano e, w takiej formie, czyli takiej małej podręcznej kostki. Dlatego, dlatego no dalej męczymy się z tymi kostkami, można powiedzieć, bo nie jest to lekka praca, jak sami wiecie, jest to, można powiedzieć, męczarnia. No ale mamy tą łąkę, no i wiecie, no co zrobić z tym sianem? Pole też, pole czy tam łąka nie, nie zostanie ugorem. Jeżeli są na to klienci, a jak wiecie dobrze, w tamtym roku się pozbyliśmy wszystkiego, a nawet nam brakło, bo jeszcze jakiś klient chciał około pięćdziesięciu sztuk, a już nie mieliśmy po prostu towaru. Zobaczymy, jak będzie w tym roku. Czekamy na klient, na dwóch klientów, gdzie mają łącznie zabrać około tysiąca sztuk w najbliższych dniach. Mam nadzieję, że, że dojadą.
Drugi, dru-, drugi taki podpunkt, no to wychodzi to nawet dla nas ekonomiczniej, z tego względu, że e, też mieliśmy baloty w zeszłym roku, bo chcieliśmy zdążyć przed deszczem i poprosiliśmy znajomego, żeby e, suche i pachnące te siano nam spresował. No i był, powiem wam szczerze, problem ze sprzedażą tych kostek, bo te kostki były ciężkie, zbite, nie robiliśmy takich kapci i mieliśmy cenę około stu złotych za, za balota. No ludzie po prostu nie chcieli tego kupić. Przeliczenie ekonomicznie z takiego balota wychodziło około siedemnaście kostek. To też macie w poprzednich filmach, wszystko macie nagrane. Co w przeliczeniu daje jakby też dla nas, dla rolników większy dochód. No wiadomo, trzeba się więcej narobić, ale dla nas, jeżeli mamy tutaj własną presę, nie musimy nikogo najmować, no to wychodzi dla nas to korzystniej finansowo. Druga sprawa, łąka, bo pytacie, dlaczego tego nie, dlaczego tej łąki nie zaoramy. No i też tutaj taka mocno kontrowersyjna sprawa, można powiedzieć dyskusyjna, bo ta łąka nasza jest bardzo nisko położona, można powiedzieć, że rów, inaczej mówiąc też kanał, który zbiera wodę z okolicznych pól, no jest po prostu jakby wyżej niż niektóre części tej łąki, czyli de facto byśmy musieli pogłębić ten rów, no ale co z tego, że pogłębimy go na jednym odcinku, jak dalej woda będzie się zatrzymywać i ten poziom cały czas i tak będzie wysoki, czyli znacznie wyższy niż e, niższe części tego pola, co de facto by prowadziło do tego, że jesienią i wiosną mielibyśmy po prostu problem z wjazdem na, na, na tą łąkę, na te pole. No i się tak zastanawiamy, czy, czy, czy jest to gra warta świeczki. E, myślę, że tematy wyczerpałem, na wasze pytania odpowiedziałem. E, no i co, to wszystko. My powoli będziemy się też przygotowywać do żniw. Niebawem lecą kolejne fajne odcinki. Będą pokazane też nowe nabytki, takie narzędzia warsztatowe. Myślę, że, że fajne, fajne filmy się szykują, dlatego zachęcam was do subskrypcji kanału, do komentowania. A tymczasem ja się z wami żegnam, do, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, na razie, cześć, pozdrawiam.